Cześć, dziś wam chciałem powiedzieć trochę o tajemniczym prototypie, jakim jest Ursus C-342. <clears throat> Także zaczynajmy. Ten ciągnik został wyprodukowany, no produkowany był w latach 60., znaczy wyszedł, ten egzemplarz wyszedł w latach 60. W 60 bodajże chyba pierwszym roku, nie pamiętam dokładnie, ale chyba tak. Ma on 42 konie mechaniczne. Jako ciekawostka to jest zwiększony, no taka inna wersja Ursusa C325, bo posiada on silnik trzycylindrowy o mocy 42 koni mechanicznych, a Ursus C325 miał tylko dwa cylindry i 25 koni mechanicznych. Ciągnik ten no jest po prostu ulepszoną taką, można powiedzieć, 25. I silnik ma mocniejszy. No to 20 parę koni. <clears throat> Co można jeszcze powiedzieć? Ma też inne różnice, na przykład układ kierowniczy jest zmieniony. Widzimy tutaj na przedniej osi na dole, że tam ma drążek. Tak jak w 60 jest drążek tam na dole. Jednak ciągnik, no ciekawy jest według mnie. No, są też inne różnice, na przykład tam zegary nie widać akurat na tym zdjęciu, ale są inne zegary, tablica jest inna w ogóle. Siedzenie kierowcy jest inaczej zamocowane, mimo że jest takie miskowe. Koła z tyłu są o wiele większe. No jest to taki bardzo ciekawy egzemplarz. Znowu niby taka 60, niby taka 40 czy tam 60, a zobaczcie sami, że ma filtr tam bączek, prądnicę, rozrusznik starego typu. Ale to akurat każdy Ursus miał. No są spore różnice. Obciążniki też ma inne niż 25. No, przejdźmy sobie może teraz do silnika. To jest silnik z Ursusa C325, dwucylindrowy. Niestety nie mogłem znaleźć zdjęcia z 42. No po prostu to nie ma za bardzo o nim informacji, o jego technice. Ale czym się różnią te silniki? No tu mamy silnik z C325. I tak. On ma dwa cylindry. Widzimy. Tutaj ma dwa cylindry. A C42 ma trzy. Tu z tyłu. Kurczę, <laughs> tu z tyłu ma jeszcze jeden cylinder.
To jakby. Ja tam się za bardzo nie znam, nie zagłębiałem się w temacie, bo ja tam. No, nie zagłębiałem się za bardzo w temacie po prostu, ale myślę, że ciekawy temat, także chciałem taki film zrobić. Także filmy teraz będą się pojawiały, będę się starał raz na tydzień w weekend, tak jak w zeszłym roku. W maju, jak zaczynałem kanał. Zobaczę, no, będę się starał, już tak codziennie nie wyrobię się, po prostu tyle nauki jest. No. Także tyle na dzisiaj i trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!